Witam. Mówię przez Iwo, bo mój mikrofon nie reaguje. To co chcę wam pokazać, to prototyp toru. Mamy dwie bramki. W obu zawodnicy muszą włączyć dźwignię, by zaczęło się odliczanie. Start. Wyścig trwa sześć okrążeń. Nie da się oszukiwać poprzez naciskanie płytek w jednym miejscu sześć razy, ponieważ trzeba dwanaście razy nadepnąć na pomiarowe płytki raz tu raz tam. Cały wyścig trwa około dwóch minut. Ten tor to prototyp. Na serwerze planuję wybudować ładniejszy. Bramki zamknąć w budynku pasującym do reszty. Tablice z wynikami dodać na jakiejś wieży. Tory zrobić szersze, a cały tor dłuższy i idealnie równy dla obu tras. I nie zamykać go glowstone'em. W przyszłości dorobię sygnał dźwiękowy i świetlny informujący o tym, że rozpoczęło się ostatnie okrążenie oraz ładne wyjście i może zamykanie toru po szóstym okrążeniu. Oto tablice informacyjne kto wygrał, są nieomylne, bo wygrywa kto pierwszy wyśle sygnał naciskając płytkę. To co tutaj widzicie to na razie pomysł, więc nie zrażajcie się brakiem jakiejkolwiek estetyki, ale pomyślcie o turniejach w przyszłości. Pozdrawiam.